Zetknąłem się z pływaniem na żaglówce w Janikowie. Kolega ze studiów zaprosił mnie do siebie, on był żeglarzem. I to późną jesienią, w taki bardzo paskudny, słotny dzień, deszczowy, wietrzny. No i wybraliśmy się właśnie na Omegę. I strasznie nami rzucało, chlapało. I to mnie urzekło. Właśnie to mi się podobało. Ale potem się to urwało i był spokój. Dopiero po paru latach musiałem się zająć z konieczności, ponieważ w tamtych czasach, w latach 60., każdy z nauczycieli musiał oprócz zajęć przy tablicy mieć jeszcze zajęcia dodatkowe z młodzieżą pozalekcyjne. Uwaga. O, teraz płyniemy na tak zwanego motyla. Wiatr zupełnie z tyłu w plecy, czyli fordewind. Żagle po obu stronach. A tak na dobre po słonych wodach to zacząłem pływać wtedy, jak przeszedłem na emeryturę. A później się mocno związałem właśnie z tym klubem bydgoskim, RTW Lotto Bydgostia.
Przestrzeń, ten ogrom, to mnie właściwie tak fascynuje. A jak do tego jeszcze są te warunki takie ostrzejsze, to tym bardziej jeszcze. No, niesamowitego przeżycia doznałem właśnie po przejściu tym północno-zachodnim nad Kanadą, jak już weszliśmy na morze Beauforta. Pod pokładem cała załoga się zebrała, a ja sobie żeglowałem i mieliśmy wszystkie żagle postawione, a wiatr tak trochę przybierał na sile. 5, 6 już wiało. Łódka szła w dość dużym przechyle. Stałem jedną nogą w kokpicie, a drugą nogą na ławce. I tak się czułem jak na woltyżerce, jakbym na koniach. I <laughs> nie, tu trzymam sobie ten ster. I jacht po prostu rwał do przodu. I w pewnym momencie kapitan wychodzi, co ty, zwariowałeś? Mówi, zmniejszamy żagle. No i pozmniejszaliśmy żagle i wszystko siadło. <laughs> No już nie było zabawy. To, co daje Arktyka, to jest no, niesamowite. Zdawać by się mogło, że tylko biel i biel. Nie. Ta biel jest taka różna. Nawet w tych górach lodowych. To jest niesamowite. Jak potrafią te góry lodowe nie tylko być ukształtowane, ale i przetkane kolorami różnymi.
Chodź tu naprzód.
Poczekaj, poczekaj, bo tu mam jednego.
O, zobacz, jak trojka. Płynęliśmy z Casablanki na Maderę i wtedy pierwszy raz zobaczyliśmy delfiny. Wszyscy wyskoczyli na pokład, a te delfiny sobie urządzały takie różne tam zabawy. I nawet były takie momenty, że zrobił jakieś salto czy coś i patrzy, <laughs> nie? Czy obserwujemy. To my staliśmy wkoło tego dziobu przy burcie i po każdym takim popisie, jak w teatrze, klaskaliśmy. <laughs> Takie fajne zjawisko to jest niebo na wodzie. Taki rodzaj glonów, drobniutkich jakichś tam małych żyjątek świecących. I najlepiej w nocy. Cała woda, jak jest tak spokojniejsza, cała jest w gwiazdach. Same kropeczki takie. A jeśli przyciągnie się, powiedzmy, jakimś tam patykiem czy czymś po wodzie, no to to rozbłyśnie. Jak się wodę spłukuje w klozecie, a wodę się pobiera z zewnątrz, no to gwiazdki <laughs> w klozecie są. Najczęściej przez rutynę to dochodzi do takich trudnych sytuacji. I też miałem akurat taki moment, kolega mnie zmieniał przy sterze. Ja jego wpiąłem, sam się wypiąłem z tych uchwytów. On przy sterze już stanął. Ja jeszcze chciałem coś tam poprawić przy tylnym maszcie, zwanym bezanem. No i w tym momencie, jak wiązałem, fala weszła na pokład i ja od razu byłem w pozycji poziomej. I czuję, że woda mi tu wchodzi, że w nogawki wchodzi i czuję, że jestem z nogami za burtą.
I tak sobie pomyślałem, oj, chyba już koniec. Ale poczułem tutaj ból, bo jak ta woda szarpnęła, a ja tu byłem podhaczony, to ta linka mi się tu wpięła. To tak trwało, bo ja wiem, 7-8 sekund. Woda zeszła i ja zostałem na pokładzie w pozycji leżącej, trzymając się tej stalowej linki. No to się szybko pozbierałem i uciekłem do środka. Cały szczęśliwy, że jeszcze nie za burtą, że jeszcze nie tym razem. Nie, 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 tego nie ma, że się tam czuje człowiek nie do pokonania, to nie. Zawsze trzeba być, że tak powiem, w napięciu. A to są tak potworne obrazy, tak straszne widoki, jak człowiek jest w tym dole i te ogromne masy, góry tej wody są z wszystkich stron i widzi się, jak to się kotłuje. A tu jesteś w dole i to wszystko jest wyżej od ciebie. Nie? I widzisz, jak to idzie na ciebie. Bo najgorzej, jak z tyłu idzie i nocą taka ogromna fala i ona syczy. Taki straszny syk wydaje, jak się załamuje na tym grzbiecie i się zbliża, to człowiek aż się kurczy zupełnie tak i trzyma ten ster aż do bólu.
Dokonaliśmy zwrotu, płyniemy na takim małym foku. Jest tak silny wiatr, żeby nam obaliło łódź.
Natomiast wywrotka polega na tym, że ta łódka się położy masztami na wodzie. Jest nawet zalana cała wodą, bo fala ją przecież przykryje, ale ona się wynurza i wstaje. Tyle tylko, że w wyniku takiej wywrotki to na dole pod pokładem to się robi sajgon. Nie? Wszystko jest wymieszane, a w tych łódkach balastowych mamy tak zwaną zęzę, tam wszystko ścieka. Tam najczęściej jest brudna, brzydka woda. A więc potem sprzątnąć to wszystko to jest straszna robota.
Podchodzi pod 8 w skali Beauforta. Tak?
Nawlekanie nitki na igłę. Z pozoru proste zadanie. Na morzu, nawet na gładkiej tafli stanowi nie lada problem. Panie Bosmanie, co będzie szyte? Tolku, co ty tam robisz, powiedz?
Gole, gole jacht, obrośnięty skorupiakami i mięczakami i glonami. Obsłużyć trzeba umieć wszystko. I elektronikę, i elektrykę, i mechanikę, i szycie żagli, i wszystko. Wszystko trzeba umieć zrobić. Jak trzeba, to trzeba i rozciętą skórę zszyć. Nie ma dentysty, no to trudno, to trzeba sobie wyrwać ząb, nie? Mnie się zdarzyło 3 usunąć na Pacyfiku. Tak, kombinerki sobie na palniku gazowym opaliłem, czyli zdezynfekowałem. Wystygły, no i wtedy mogłem wyciągnąć.
Tolek Kantak po wyczerpującej wachcie, dokręceniu wszystkich śrubek, usunięciu wszystkich luzów, zażywa przedobiedniej siesty.
Spektakularnym sukcesem Witolda Kantaka był udział w rejsie morskim Szlakiem Polonii 2010-2011. Żeglarze byli na morzu 502 dni. Odwiedzili porty w 20 krajach. Pokonali odległość 29 786 mil morskich. Po drodze zdobyli dwa żeglarskie ośmiotysięczniki. Solanus jako trzeci w historii Polski jacht pokonał przejście północno-zachodnie, północna Kanada i opłynął sławny przylądek Horn.
Tam trzeba mieć takie cechy jak dbałość czy chęć czynienia dobrze drugiemu. Bez tego się raczej nie da. Nie można tam być egoistą. Tam trzeba jednak być tym, no mieć taki charakter, że robi się to dla drugiego, robi się wspólnie dla. To jest takie istotne. I wtedy to się da. I przeżyć, i pokonać.